Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Oto grudniowe błogosławieństwo na cały czas Ciebie, cały czas świata i na wszystko, co się wydarzy. Tak oto otrzymaj od jasności śniegu jasność i jaśnistość w sobie, blask w swoim działaniu, unikatowość swoich sekund. Otrzymaj zrozumienie wody, zrozumienie tego, iż składasz się z tego elementu życia tak samo jak rośliny i rzeki. I choć teraz skute mrozem, pod lodem, zaśnieżone, zdają się być mało aktywne, tak życie w nich toczy się, oczyszcza, odpoczywa po całym sezonie i przygotowuje do kolejnego. Zupełnie tak jak ty, tak jak wszystko w tobie. Błogosławieństwo grudnia to spokój. Ten mityczny, święty spokój, którego to poszukiwali rodzice w swoim dniu, którego to szukamy, myśląc, marząc, niekiedy nawet i o izolacji, o samotności, o jednoczesności tylko i wyłącznie ze sobą. I ten stan możemy osiągnąć w sekundę, niekoniecznie sublimując latami w klasztorze Shaolin lub też medytując przez godziny, bo nie każdy ma godziny, by medytować. Wystarczy, iż połączymy się z magią śniegu. Odetchniemy mroźnym powietrzem. Wystarczy, iż otrzymamy grudniowe błogosławieństwo i zrozumiemy, że wszystko w życiu połączone jest nićmi wody, połączone jest rzekami życia. Czasoprzestrzeń jest jak pajęczyna światła i przemykające po niej impulsy generowane w tej chwili przez boskość, zsynchronizowane z tym, do czego zachęca człowieka właściwość czasu. Niebo, planety, cud, wszystko to, z czym kojarzy się grudzień. Błogosławieństwo tego święta przywołuje w nas magiczność po imieniu. Cały grudzień uznać można za miesiąc przepełniony celebracją. Nie tylko podsumowanie roku, nie tylko gratulacje, jak i również bardzo szczere odpowiedzi na nurtujące pytania.
Nie tylko postanowienia na kolejny rok, ale przede wszystkim gratulacje dla siebie, iż udało nam się wpisać ten szczególny czas świata w siebie. Nie tylko przetrwać, lecz rozwinąć się w tym czasie. Wydarzyć się wówczas, gdy wiele dusz wybrało odejść, lecz my swoją substancją, swoją esencją i treścią, wszystkim, co zawieramy, przeszliśmy dalej na tej planszy życia. I choć wolę życia ma każdy organizm, tak ciszę zimy przetrwa nie wszystko w naturze, jak i nie wszystko w człowieku. Gdy za oknem mróz, gdy słońce nie rozpieszcza nas swoimi promieniami, a właściwie częściej spędzamy czas siebie w ciemności, być może potrzebujemy ciepła, być może potrzebujemy zwolnić, ale na pewno te grudniowe energie skłonią nas, ażebyśmy zwrócili się do siebie, do wnętrza siebie i skonsultowali się ze sobą, odnaleźli zgodę ze sobą i w sobie. I w tej zgodzie, ażebyśmy zobaczyli, o czym są wszystkie nasze drogi. O czym i ku czemu, być może nawet ku komu tworzona jest nasza energia. Jesteś czakramem cudu, energią, która dzieje się w przód tak jak melodia, która płynie wraz z czasem. I tak jak wspomniałam niegdyś w kontekście hip-hopowym, człowiek odmienia się przez przypadki, przez osoby i czas świata również nas zmienia. W tym czasie świata jesteśmy inni niż byliśmy w roku 2007. Ty z 2003 z całą pewnością miałbyś dzisiejszemu sobie też wiele do powiedzenia. Niekoniecznie byłyby to pozytywne opinie. Zwróć uwagę na drogę swojej ewolucji. Na to, co właściwie reprezentujesz sobą dzisiaj i zwróć się z uśmiechem do wszystkich swoich byłych punktów widzenia. Każda Twoja dawność jest Twoja, to Twoje zasoby. Nie ma potrzeby odwracać się agresją do dawnych zespołów, których się słuchało, albo do drużyn piłkarskich, które dzisiaj nie odnoszą sukcesu, a kiedyś mieliście nowe koszulki co sezon. Nie ma to znaczenia. Znaczenie ma to, jacy staliście się dzięki tym przeżyciom.
Jakiego siebie reprezentujecie dzisiaj? Co wprowadzacie do każdego pomieszczenia, gdy do tego pomieszczenia wchodzicie? Jaką wartość? Grudzień wraz ze śniegiem przynosi bardzo szczególny rodzaj ciszy. Ciszę, która sprząta cały zgiełk z powietrza, która wymraża całe kłamstwo w wodzie. I nawet jeżeli ktoś zatruł wokół was słowo, nawet jeżeli złośliwą plotką usiłował skrzywdzić wasze życie, to grudzień przyniesie <clears throat> najpotrzebniejszą wam, najpotrzebniejszą światu sprawiedliwość. Oczywiście każdy działający ku Bogu, każdy działający ku boskości, każdy działający ku tworzeniu dobra otrzyma wsparcie wszechświata, lecz ten, kto jest przeciwko, przeciwko miłości, przeciwko szczęściu, przeciwko temu, ażeby życie na ziemi było dobre, ten otrzyma wszystko to, co zarówno jego kierunek przeciwny, jak i wszelkie przeciwności losu raz na zawsze wykluczy z ziemskiego wydarzania. Tak oto doczekaliśmy się rozdziału Wszechświata, gdzie jasno już wiadomo, że zwyciężyła boskość. <clears throat> Błogosławieństwo grudnia to jasność. Nauczmy się od śniegu tej czystości. Mamy to w sobie, rezonuje to w nas ze wspomnieniami, które czasami zawierają kwiaty, czasami kojarzą nam się z bardzo szczególnym zachowaniem niektórych osób. Podsumujmy w sobie, o czym dla nas jest ta barwa jednosząca w sobie wszystkie inne. O czym ta śnieżna biel. Połączmy się z tym, co daje cisza. Choćbyśmy mieli ukraść ten moment światu, dajmy ten moment sobie i bądźmy w ciszy, w śnieżnej, mroźnej ciszy, nawet i nocą, choćby przez 5 minut tej zimy, bo da nam to zrozumienie, o czym jest śnieg, po co w ogóle, i zrozumiemy, jak bardzo ważny jest ten sen, w który zapada natura. <clears throat> Ty też i bardzo wiele rzeczy w tobie macie pewien szczególny, senny stan zimą. Ten senny stan, te sekundy są o pewnego rodzaju spoczynku, o uspokojeniu pewnej prędkości dyktowanej adrenaliną. To jest naturalną częścią życia. Wymagają tego nasze komórki, wymaga tego proces naszej regeneracji. Dlatego też dajmy to sobie. Zimą warto łączyć się z tym, co niesie woda i warto do wody również wprowadzać.
Gdy potrafisz coś wszeptać w śnieg, wiedz o tym, że spełni się, gdy śnieg stopnieje. Gdy woda przepłynie do ziemi, powie innym wodom, kroplom, o czym płynąć, o czym wystartowałeś swoją mocą rzeki życia. I wszędzie po Twoim zasięgu, wedle Twojej emanacji, wszędzie tam, gdzie dotarło Twoje imię, Twój dotyk, Twój zapach, Twoje tworzenie, wszędzie tam dotrze ten impuls. W grudniu masz szansę i powiem to jeszcze raz, szansę, ale nie zupełnie konieczność, by zrozumieć alchemiczną głębię życia. Jeżeli dasz sobie ciszę, to pierwszy składnik. Jeżeli dasz sobie śnieg, jasność, czystość, biel i w tej wartości spędzisz czas, to drugi składnik. I jeżeli dokonasz od początku do końca aktu stworzenia od energii do materii, od pomysłu do fizycznego obiektu, jakiejś sztuki, wówczas doznasz przejścia na kolejny poziom siebie. To błogosławieństwo, które nie wystarczy przyjąć, otworzyć dłoni na to. Należy to błogosławieństwo stworzyć, współprzyczynić, przygotować, wziąć nad tym pewnego rodzaju akcję, dołożyć się do tego. Oto przyznaj sobie, potrafisz być w kreacji. Stan sukcesu, stan, w którym jesteś w możliwości uznać, że ci się udało, dokonałeś, stałeś się tym, który jesteś w triumfie, odniosłeś zwycięstwo, to stan, który z daleka zdaje się usprawiedliwiać do zwolnienia z obowiązków, do porzucenia pracy, pracowania. Bardzo często sukces jest dla innych synonimem pozwolenia na lenistwo. Tymczasem grudzień, ten grudzień pozwoli Ci zrozumieć, że jest zupełnie inaczej. Gdy jesteś tym, który osiągasz sukces, gdy emanujesz tym sukcesem, wskazujesz innym drogę, stajesz się w pewnej szczególnej odpowiedzialności Pierwowzorem dla wielu. Stajesz się pionierem tego zwycięstwa, inspiratorem, emanatorem, czakramem i źródłem właśnie tej częstotliwości, tego, że można, tego, że takie rzeczy zdarzają się, można zawierać zwycięstwo. I nie zwalnia cię to z robienia pompek i przysiadów. Skąd ten pomysł? Wręcz przeciwnie. Namawia cię to do bycia w najlepszej formie, w najdoskonalszej, najbardziej reprezentującej, lecz nie tylko zewnętrznie, formie siebie. Namawia cię to, obliguje wręcz, skłania wszystkie twoje energie wewnętrzne do tego, ażeby nieść ten honor w swoim imieniu, ażeby brać to pod uwagę we wszystkim, co robisz, ażeby czuć to, gdy wchodzisz w jakąś sytuację i ażeby czuć się za każdym razem w pełnej mocy dzięki temu. I osiągniesz podczas tych grudniowych, świątecznych i nawet pływów energii, bo dokładnie w tym czasie taką jedność ze sobą, zjednoczenie wszystkich dawności w jakiejś relacji do ciebie dzisiejszego i cały obraz ciebie i cała twoja wizja ciebie, którą już w tej chwili piszesz w przyszłość. Dlatego też błogosławieństwo grudniowe nakazuje ci wręcz, byś mógł otrzymać, skupić się w tu i teraz. To czas cudów. Czas, gdy warto, byś był w obecności, byś był w tej czasoprzestrzeni, byś był w domu, gdy przyjdzie twój cud. To moment, gdy możesz życzyć sobie pod choinkę, dokładnie 21, 22 w tych datach, czegoś szczególnego od wszechświata. Takiej szczególnej radości bądź szczęścia, który cię zmotywuje, zobliguje do dbania o siebie, do stanowienia zdecydowanie najlepszego przykładu dla całego swojego środowiska. No i oczywiście są to też energie otwierające na świat. Na koniec miesiąca czeka nas portal połączonych błogosławieństw Jowisza i Merkurego. Obydwie planety wyjdą swoją energią z retrogradacji, więc otrzymamy niesamowitą falę pozytywnej energii, która zwiastuje nam już autentyczne wejście w nowe życie świata i siebie.
Dlatego też teraz, w grudniu, przygotuj się do życia na pełnych obrotach. To wcale nie oznacza, że będziesz mógł, bądź też będziesz mogła odstawić starania. To oznacza, że Twoje starania przyniosą efekt, będą miały sens. Twoja skuteczność, Twoja kreacja przełoży się na rzeczywistość. To oznacza, że cała moc, którą posiadasz, którą jesteś, którą umiesz wygenerować w świecie, będzie płynąć przez Ciebie, będzie widoczna w każdym Twoim uczynku i przyniesie dobro i szczęście. Skup się, ponieważ w tym miesiącu wybierasz na dłuższy czas styl swojej pracy, na przykład w magii. Jeżeli lubisz widzieć siebie, która przekazujesz mądrość, zaplanuj to, wpisz to w kalendarz na ten rok, a właściwie we wszystkie przyszłe kalendarze. Jeżeli widzisz siebie, która tworzy sztukę, dokładnie o tym zadedykuj sekundy, to wpisz w swój czas, wyraź życzenie, żądanie lub też jeszcze mocniej decyzję, ażeby stało się to częścią Twojego czasu, treścią Twojej obecności na ziemi. Twoje słowo ma zawsze jurysdykcję nad Twoim czasem. Twoje słowo kieruje, co stanie się z Tobą i Tobie. Dlatego też w magii działaj w pierwszej osobie. Nie staraj się tworzyć, by ktoś zrobił coś ku Tobie, lecz staraj się tworzyć, byś Ty zawierał bądź zawierała otrzymanie tego. I ten grudzień da Ci wiele jasności. Przygotuj się, że największą trudnością będzie stanowiło dla wielu uwierzenie w dobro życia. I jeżeli nie przyjmiesz cudu, nie zostanie Ci on doręczony drugi raz. To nie jest awizo i to nie jest listonosz. I to nie są ćwiczenia. To czas ostateczny, czyli docelowy. Pamiętajcie, załóżcie na te święta swoje najpiękniejsze ubrania do celebracji życia. Bądźcie przygotowani, żeby dać z siebie wszystko, co najpiękniejsze swoim rodzinom, żeby dołożyć siebie na ołtarz tego czasu, by przelać wartości dobra ponad całym złem świata, bo w tym magicznym czasie da się to zrobić z łatwością i zrobimy to po prostu Będąc w obecności. I dzięki temu, co się stanie, dzięki temu, czego dokonamy, już w przyszłym roku nawet najbardziej fatalistyczne wydania wiadomości będą zmuszone raportować o tym, w jaki sposób dobro zwycięża w świecie, jak którędy zapanowała sprawiedliwość i oczywiście my będziemy jako czyniący uśmiechali się ku temu, ponieważ wiemy, że ma to swój początek, swój start i swoje ziarno w tym, co teraz robimy. Abracadabra. Błogosławieństwem ku Tobie w tym czasie jest uzdrowienie Twojego serca, jasnością i czystością, która płynie w powietrzu, wodą, która jeszcze raz skrystalizowana boską ciszą, dźwiękiem kosmosu, który uczy zarówno otchłani, jak i pełnego jestestwa, zarówno braku, jak i całości. Tak oto przypominamy sobie siebie. Odrzucamy wszystkie choroby i filtry, wszystkie iluzje i kłamstwa, wszystkie trucizny i dodatki, które zatruły nasze życie. I tak oto, biorąc w siebie czyste powietrze, przesiąknięte jasnością, przejrzystością i precyzją, przyjmujemy te wartości w sobie. Stajemy się na powrót sobą siebie. Abracadabra. Miłości moc, miłości moc, miłości moc. Uznajmy dokonanym.